Jesteśmy, proszę Państwa, jest paczka od Olgi i Aleksego, proszę Państwa, zapalę światło. To będzie miłe zakończenie dnia, znaczy jeszcze z 2 godzinki się pobujam, ale już stopuję, roboty nie ma, po prostu zwierzaki i inne tam rzeczy. O, papuszki już przyjechałem, to śmigają na zewnątrz, także myślałem, że dużo im zajmie, ale nie, ciekawskie świata. Dobrze, zobaczymy co tutaj, znaczy mniej więcej wiem, bo Olga prowadzi swój kanał OlgaMotoVlog i tam było przedstawione chyba 2 dni temu. No jak było wysłane, przedwczoraj. Tak? Czy przed weekendem? Już nie pamiętam. I na odcineczku było, proszę Państwa, kto oglądał, ten może wiedzieć, co tutaj jest. Wiem, że jest jedzonko, to chyba najważniejsze, bo ja tutaj głoduję, kurde. <clears throat> O, ładnie zapakowane. Wypełniacze się przydadzą. O, a co tu? A, naklejki pewnie. Cześć. Przesyłam kilka słoiczków do testów smakowych. Kalarepa jest dla dziewczyn. Ciekawe, czy im zasmakuje. Pozdrowionka. Dla dziewczyn, kalarepa. O, jedną jasę wezmę chyba. O, ale już ona, kurde, folię zawinęłaś. Widzisz, papier takie rzeczy się zawija, bo to się poci, jest zimne, nie? Się poci, ale nic się nie wydarzyło. To można spokojnie obrać. Jedną wezmę sobie, albo zjem i resztę oddam kozom, jak chcesz. Jak wolisz, jak uważasz. O, taka ładna. O, to tą do domu biorę. Tylko liście królikom rzucę. O. Tutaj naklejki. Jakbyście nie wiedzieli, już pewnie mówiłem. Zresztą była już paczka od Olgi. I Olga właśnie projektuje i tworzy takie rzeczy. Znaczy nie jakoś zawodowo ani tak, tylko dla mnie. <laughs> Tutaj są wizytówki, czyli zakupy u farmera, kontakt i co tutaj można dostać nieraz, nie? Czyli jaja, mleko, serwatka, ser, kozi, owoce, warzywa, miód z farmerskiej pasieki, mięsko, brojlery, indyki, króliki. I wiadomo, jak to przyjdzie, to może jabłuszko urwać, może gruszkę urwać teraz jak są i inne rzeczy. Za rok rybki będą, miejmy nadzieję. Zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć papug już i małe te ptaszki. <laughs> Zajebiście. Niech wkurwiają sąsiadów. <laughs> Słoik miodu dam się uspokoją. Dobrze, Olga, dzięki wielkie tutaj za wizytówki. I tutaj mamy naklejki na miód. To jest bardzo ważne, proszę Państwa.
Ponieważ już mi się kończą, właściwie się... Nie, jeszcze z 5 mam sztuk. Tak więc tutaj jest ich trochę, na trochę wystarczy. A może nie, na wszystkie nie starczy słoiki, co mam raczej. No ale ważne, że jest, ponieważ jak ktoś... A tu jeszcze naklejki takie, napisy spadziowy. No ciężko mi nazwać, kiedy nie zbadałem, a też nie chcę kogoś w konia robić. Bo mógłbym, no ciemny miód, no spadziowy. No wiem, że tam jest spadź, ale czy go można nazwać spadziowym, no to już nie wiem, trzeba by było zbadać i procent spadzi w nim zmierzyć. Więc ja po prostu nazywam, no, wielokwiaty z przewagą spadzi albo jakoś tam, no po prostu ludzie jak chcą, to niech biorą i niech testują i niech kupują wtedy. A nie się pytają jakie ten. Skąd ja mam wiedzieć, co pszczoły zebrały? Dobrze, to jest to. Mam nadzieję, że baterii mi starczy w GoPro, jak nie, to powtórka będzie. Słoiki, a to ten słynny ketchup, dawaj od razu zaczynamy. Jeden słoik. Normalnie, jeśli Olga się zachwyca, to znaczy, że jest kurde bardzo dobry. Bardzo dobry ketchup wyszedł. Ja tylko widziałem na zdjęciu, ale już wyglądał, no kurde, że nie wiem jak to można osiągnąć, taki wygląd keczupu domowego, ale ona to zrobiła. Ale zawykowane, ty! O! O! Zobacz jaki ketchup. Rozumiesz to? Co ta dziewczyna odwaliła w domu? Dobra, czyste łapy. No kurde, zajebisty. I ostry, pikantny. Taki jaki lubię. Troszeczkę może, ale nie. Kurwa, zajebisty. Normalnie w życiu nie jadłem domowego keczupu tak dobrego. I to jest jak ketchup, nie żaden sos, jak ketchup normalnie. Hmm? Trochę może rzadszy niż jakieś sklepowe. Ale to no, redukcja była może ten słaba. Ale to żeby to z gar takiego czegoś zrobić, to ile to trzeba redukować, nie? Ale jest, no kurde, taki słoik to śniadanie i kolacja nie ma, nie? To trzeba by było, kurde, ten zamówić. Kiełbasy chyba. No jest normalnie. Taki słoik, Olga. Dwie dyszki. Dwie dyszki będzie dla ciebie. Jakbyś miała za dużo, to ja bym z 5 wziął od razu. Co? Ale na zimę, bo pomidorów nie będę jadł. Na razie pomidory muszę jeść.
Pogratulować tylko taki ketchup zrobić. Ale fajnie pikantny. I tu wszystko jest jej. Znaczy pewnie coś, jakaś przyprawa czy coś kupione. Ale warzywa są jej. Też ma jakiś tam ogródek, gdzie się bawi, uprawia. Dobrze jej idzie, także zapraszam na kanał Olga. Olga. <laughs> I Olga to nie Ola. To jest w ogóle inne imię, Olga. Zapraszam na kanał Olga Motovlog. I proście ją, żeby zdradziła, jak ona to zrobiła. Bo chyba nikt nie wie jeszcze. Może kurde się podzieli. Chociaż ja bym jeszcze poczekał parę lat. Później recepturę sprzedać dla McDonald'sa za 100 miliardów. Grzybki. Elegancko, bo u mnie chyba w tym roku znów nie będzie grzybów. Nie mam żadnych grzybów. Ani suszonych, ani w słoikach. Nic nie mam. Tak więc super. To na specjalną chyba okazję będzie. O. To są sosy. Tutaj coś ciemnego widzę. No faktycznie one się nie biją. Zobacz. Ja to w tekturę te wszystkie miody swoje tekturą opatulam. A Olga tylko taki, to już nie wiem, druga czy trzecia paczka ze słoikami i nic nie stukni. W paczkomatach. Te buraczki. Buraczki. Też zawekowane. Dobra, zostawię. Okej, będę testował. Na pewno. Też jakby coś innego chyba. Nie, ketchup. Zostawiamy. O, gdzie ten rosołek? Ja na rosół czekam. Ogóraski jakieś. Jakaś sałateczka, też fajna rzecz. Gdzie jest rosół? Sałateczka. Gdzie jest rosół? O, papryczka. Ale ładnie wygląda wszystko. No. W kuchni jako ozdobę można postawić. No. Nie ma rosołu, Olga. A nie, to będzie rosół chyba. Czy galareta jakaś. A, to koncentrat tego rosołu, to ja tego tak nie zjem. Myślałem, że zaraz otworzę i z połowy wypiję. A to trzeba zupkę zrobić z tego będzie. Ponieważ Olga kontuzję niestety jakąś taką poważniejszą doznała. Zerwane więzadło Achillesa i kurczę wzięła i zrobiła taki rosół. Właśnie na filmie jest u niej. Rosół z łap kurzych i z mojej kury. Broilera kurczaka. Tak więc no zrobię sobie zupę kiedy. Dodam parę warzyw, jakiegoś kuraka wrzucę i będzie zupa. Dobrze, co tu jeszcze mamy? Ale dobry ten, dawaj go. Myślałem, że rosół walna, ale no skoro tak, to trzeba keczupem się posilić. Zobacz. Ten słoik dzisiaj pęknie.
A, o, na plecy. <clears throat> Ale super pikantne. Znaczy nie jest mocno, ale w sam raz, że można tego jeść i nie przepali gęby, nie? Nie wiem, czy to mogę pokazać, że to nie było żadnej reklamy. To żadna reklama środka ani coś, to jest cokolwiek na ból pleców, bo ostatnio narzekam. I właściwie to ja nic nie mam. Żel przeciwbólowy i przeciwzapalny. No to coś dla mnie, na te lędźwie, czy tam krzyż, czy co. Kręgosłup. Okej, fajnie, dzięki, będę stosował, jak tylko wrócę do domu. Tutaj od Aleksego, od syna Olgi, są kuleczki. Metoda feeder. Ale ja to na haczyk będę nakładał i ja myślę, że one powinny wziąć. A jak nie, to z gruntu na haczyk. Tak więc dzisiaj nie, ale może jutro się wybierzemy. Porzucamy. Także dzięki, Aleksy. Dla ciebie też coś na pewno poleci, jak tylko będę miał jakąś wizję, nie? Jakiś pomysł, bo tylko bez pomysłu to mi się nie chce iść gdzieś do sklepu jakieś głupoty kupować, coś muszę wymyśleć dobrego, wtedy zrealizuję. Także się nie martw, chłopcze. I tutaj są markery, ale zajebiste markery, wam powiem. Że to są jakieś olejowe, olejne, że tu farba jest. Nie miałem, nie używałem w życiu takich. I nawet nie widziałem takich chyba w sklepie żadnym. Nie rzuciły mi się w oczy, tylko zwykłe jakieś normalne mazaki, markery. A to jest właśnie coś do odznaczania. Aha, się naciska. To powinno lecieć? Czemu nie leci? Zaschło czy co? Nie, jakaś farba idzie chyba. A. Ale śpiewa ładnie. Trzeba nacisnąć chyba na dłużej. Może i tak, no. Musi nasiąknąć się ten. Mhm. O! Super mazak. O. Ale to cały czas się nie naciska. To naciskasz jak dopiero się wypisuje, to naciskasz i on łapie i normalnie marzysz. To jest czerwony. Dobrze, Olga. No to czerwony, czerwony. Dawaj Aleksego lepiej wpiszemy. A dla ciebie tutaj poprawimy. Nie wiem, czy to widać. O, zrobimy konturę na serduszku. O, ale fajny, no. Musiał takich kupić, jak mi się skończył.
O! Co ty na to, Aleksy? Może być, co? O, jeszcze tylko ramkę siekniemy i będzie git. O! Pasuje. Dzięki Aleksy, dzięki Olgo za super dary. Się pakuje. I co? Jeszcze do roboty idę, albo się najem czegoś. Jakiś słoik opędzluję i kalarepę. A nie, jeszcze do dziewczyn idziemy. I co, myślisz, że one to zjedzą? Nie drzeć się. Bo nas do wariatkowa wszystkich wezmą. Dobrze jest. Me. Chodźcie, wariatki. Kurde, słońce. Me. Masz, Pauluś. Dobre, kalarepa. No? Co, za duży kawałek? A takie coś? W kostkę wam pokroję lepiej. Może być? Trzeba pokroić im w kostkę. No to za duże, nie? A? Jeszcze? Dobre, nie? Masz. Perełka. Chodź, malutka. <laughs> Chodź, się wykręciłaś. Się obżarły czegoś chyba. Nie chcesz? Masz, Pauluś. Malutka. Chodź, maleńka. No chodź. A, spróbuj. Pyszne. No zobacz. Paula tylko wszystko żerne, a te to wybredne. Masz. Masz, Ria. No, wcinaj. A mała nieufna. Może do owsa im skroję i tyle na wieczór. Po trochu. 2-3 dni zjedzą.
<laughs> Dobre? Dobre? Gryź. Abi, pilnuj wejścia. Pyszna. Kalarepka. Jadki. Chodźcie. Marysia. No masz. Ewi. Chodź, Marysia. Podstęp wiecznie czujecie. Nie palca. Aż dobra. Ja ją zjem całą. Aż chuja. Dziadu. Masz. Masz, wariacie. Może cię rozerwie w nocy. Masz.